No siemanko moi kochani, to jest właśnie ta moja lafirynda Renault Megane dwa. Nie wiem, jaka to jest obudowa, czy to jest hatchback, czy to jest coupé. Wiem, że ma po jednych drzwiach z boku i z tyłu klapa. Oporna suka, że tak powiem. Kurwa, przymierzam się do wymiany żarówek. Wymieniłem dzisiaj dwie tylne pozycyjne, ale nie świecą. Jakiś błąd mi się wyświetlił. Elektronik coś tam. Już nie pamiętam co dalej. To spaliła mi się od świateł mijania lewa. I prawdopodobnie od tego jakiś właśnie błąd się wyświetla. No i wymieniam jeszcze, wymieniłem sukcesywnie, udało mi się wymienić przednią od pozycji. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze zwarcie sobie zrobiłem dzisiaj, niechcący śrubokręcikiem poprawiałem gniazdo od zapalniczki, tam blaszkę chciałem podgiąć, bo sobie naprawiałem taki rozgałęziacz i myślałem, że coś mi tam nie pasuje, nie? No i tak mi coś pyknęło, nie? Mówię, o, chyba w skrzyneczce ze, z bezpiecznikami. I piętnastka chyba, on jest i od radia, i od zapalniczki. Tak mi się wydaje, bo tak miałem w Lagunie, jak mi wystrzelił od zapalniczki, też coś mi pstryknęło kiedyś w jedynce Lagunie. To i w radio mi przestało działać. Wymieniłem i było wszystko gitara, nie? No a tu nagle przestało działać zapalniczka, radio, yy, przycisk do ogrzewania tylnej szyby i spryskiwacz nie chodzi. Wycieraczki machają, ale nie podaje płynu. Koleżka mi mówi właśnie, żeby tą żarówkę zmienić tych drogowych, a niestety dzisiaj nie mam, będę musiał kupić jutro albo pojutrze. No a z tym to już jest podobno gorzej. Bo tak jak u kolegi Marka ma tą jeden dziewięć, ale ma te soczewkowe lampy, no to jest tragedia. Byliśmy na Mazurach, aż w Mrągowie gościu mu wymieniał, tak mu wymieniał, że pół instalacji ma tak popierdzielone, że nie wiadomo, o co chodzi. Naciskał stop, kierunki mu migały. Kierunki włączał, stop wstecznym mu się zapalały.